Cześć! Już na wstępie chciałabym pozdrowić moją przyjaciółkę, która także nagrywa na YouTubie. Pozdrawiam Ami z kanału Ama Gotuje. Zapraszam do niej, jak sama nazwa kieruje, gotuje tam. Zapraszam tam, bardzo fajne filmiki tworzy, polecam. Więc tak, w dzisiejszym odcinku chciałabym wam pokazać taki jakby mój nowy zakątek, który zrobiłam wczoraj. E, Nie pokazałam wam, jak go zrobiłam, bo filmik mi się usunął, zanim go wpuściłam na YouTube'a. Dobra, no to tu jak widzicie jest po prostu jest dywanik i tu, są, i tu jest mnóstwo półek, na które o dziwo na przykład mam tu rzeczy. E, Sprawdzimy, czy, czy ogółem to te półki nie spadną. E, oczywiście czasami trzeba je tak do góry wziąć, żeby no, się lepiej trzymały. No jak widzę właśnie, no to te półki trzymają się dobrze, bo jak nałożę rzeczy stosunkowo, to nie spadają. Na przykład położę tutaj muszelkę. Może nie, za- nie, to nie są za bardzo ciężkie rzeczy, no ale no, pet shopy i akcesoria są bardzo, ja- e, bardzo lekkie. Więc no to na tyle. Dzięki za obejrzenie. No i jeszcze raz pozdrawiam moją przyjaciółkę. Więc nara!